Jeden tu już śpiewa?
Coś do ile to będzie? dziesięć, piętnaście godzin? No.
Jeden tu już spięty, tak?
Tak, to wezmę, zareferować.
No muszę porozszywać.
Co?
Muszę porozszywać załączniki.
Już?
Mhm. Można.
Tak. Dzień dobry, witam Państwa radnych bardzo serdecznie, Pana Wójta, Panią Skarbnik na pięćdziesiątej drugiej sesji Rady Gminy Liszki. Proponowany porządek obrad. Punkt jeden. Otwarcie sesji, zatwierdzenie porządku obrad. Punkt dwa. Podjęcie uchwał. Trzy. Wolne wnioski. Cztery. Zakończenie obrad. Kto z Państwa radnych jest za takim porządkiem? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jednogłośnie. Stwierdzam kworum. Rada może podejmować prawomocne uchwały. Przeczytam jeszcze Państwu tradycyjnie, że sesje Rady Gminy Liszki są rejestrowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Podstawą przetwarzania danych osobowych wizerunku osób widocznych na tych nagraniach jest rozporządzenie Parlamentu Euro- Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej z dwa tysiące szesnastego roku. Uczestnictwo w sesji jest dobrowolne, jednak biorąc udział w obradach decydują się Państwo na nagrywanie. Osoby, które nie wyrażą zgody na rejestrację i publikację w mediach swojego wizerunku, proszone są o zgłoszenie tego faktu przewodniczącemu Rady Gminy lub opuszczenie sali obrad. W związku z wejściem w życie rozporządzenia o ochronie danych osobowych, radni pod żadnym pozorem nie mogą podczas sesji podawać danych osobowych mieszkańców gminy, nawet jeśli owi mieszkańcy zwracają się o pomoc. Państwa, przechodzimy w takim razie do uchwał. Uchwała numer pierwsza, numer jeden w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Liszki na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego drugiego.
Uchwała Rady Gminy Liszki z trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Liszki na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego drugiego. Paragraf pierwszy uchwały. Przyjmuje się wieloletnią prognozę finansową Gminy Liszki na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego drugiego zgodnie z załącznikami. Załącznik jeden. Wieloletnia prognoza finansowa Gminy Liszki na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego drugiego otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer jeden. Załącznik numer dwa. Wykaz wieloletnich przedsięwzięć Gminy Liszki do wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego drugiego otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer dwa.
Trzy, załącznik numer trzy, objaśnienia do wieloletniej prognozy finansowej gminy Liszki na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego drugiego otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer trzy. Paragraf dwa. Upoważnia się wójta gminy Liszki do zaciągania zobowiązań związanych z realizacją wieloletnich przedsięwzięć do wysokości limitów określonych w załączniku numer dwa do uchwały i upoważnia się do zaciągania zobowiązań z tytułu umów, których realizacja w roku budżetowym i latach następnych jest niezbędna dla zapewnienia ciągłości działania gminy i których terminy płatności wykraczają poza rok budżetowy w kwocie dwadzieścia pięć milionów. Paragraf trzy. Traci uchwała z dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Liszki na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego drugiego. Paragraf cztery. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Liszki. Paragraf pięć. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. W tej uchwale wprowadziliśmy zmiany w przedsięwzięciach i w, i w tej części, w części finansowej została wprowadzone zadania budowa i rozbudowa oczyszczalni ścieków w Piekarach. E-, etap drugi, kwota dziewiętnaście milionów osiemset tysięcy z podziałem na rok dwa tysiące dwudziesty piąty cztery miliony, dwa tysiące dwudziesty szósty jedenaście milionów osiemset i, i, i dwa tysiące dwudziesty siódmy rok cztery miliony złotych. To jest nasz udział gminy w, w budowie oczyszczalni ścieków etap drugi. I wprowadzone zostało jeszcze jedno zadanie, jest to kanalizacja Ściejowice, Rączna Jeziorzany z kwotą jeden milion złotych w roku dwa tysiące dwudziestym piątym pięćset tysięcy i dwa tysiące dwudziestym szóstym pięćset tysięcy. Są to środki zabezpieczone na projekt na południu dla tych trzech wsi. W tej chwili będzie można podpisywać umowę.
No to Pani Danusia, gdzie Pani zaprasza?
Najpierw, najpierw realizacja, a później zaproszenie.
Najpierw ona to zrobi.
Dobrze, niech się coś dzieje. Jakieś uwagi Państwo macie do
No.
prognozy wieloletniej? Nie ma.
Nie mamy.
Głosujemy.
Baster Bogdan, Buczek Marek, Fryc Zbigniew, Janas Danuta za, Kaczor Zbigniew,
Za. Za.
Za.
Kowalik Józef, Master Grzegorz,
Za.
Za.
Mazur Marcin, Pisz Tomasz, Trojan Janusz, Tryka Piotr.
Za. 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 Za.
Pieśga Józefa nie ma. Proszę.
Następnie mamy uchwałę Rady Gminy Liszki w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Liszki na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Bardzo proszę.
Uchwała Rady Gminy Liszki W sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Liszki na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Paragraf pierwszy. Dokonuje się zmian w uchwale budżetowej Gminy Liszki na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci następują-, z grudnia, z dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w następujący sposób. W załączniku numer jeden do uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jako dochody budżetu Gminy Liszki dokonuje się zmian polegających na zwiększeniu planu dochodów budżetu o kwotę osiemset czterdzieści siedem tysięcy siedemnaście złotych zgodnie z załącznikiem numer jeden. W załączniku numer dwa do uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, gdzie określone są wydatki budżetu Gminy Liszki, dokonuje się zmian polegających na zwiększeniu planu wydatków budżetu o kwotę osiemset czterdzieści siedem tysięcy siedemnaście złotych zgodnie z załącznikiem numer dwa. W załączniku numer pięć do uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, gdzie wy-, określone są wydatki majątkowe obejmujące zadania inwestycyjne, dokonuje się zmian polegających na zwiększeniu planu wydatków majątkowych obejmujące zadania inwestycyjne o kwotę milion dwieście dwadzieścia jeden tysięcy pięćset trzydzieści jeden złotych zgodnie z załącznikiem numer cztery. Punkt czwarty. W załączniku numer sześć do uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, gdzie są określone dotacje celowe, podmiotowe i przedmiotowe dla jednostek sektora finansów publicznych i spoza sektora finansów publicznych, dokonuje się zmian polegających na zwiększeniu planu wydatków na dotacje o kwotę trzydzieści osiem tysięcy pięćset złotych zgodnie z załącznikiem numer pięć. Punkt piąty. W załączniku numer dziesięć do uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, który określa odbiór i zagospodarowanie odpadów komunalnych, dokonuje się zmian polegających na zmniejszeniu planu wydatków na odbiór i zagospodarowanie odpadów komunalnych o kwotę dwieście dwadzieścia tysięcy złotych zgodnie z załącznikiem numer pięć. Po zmianach plan budżetu wynosi dochody budżetu ogółem sto dwadzieścia dwa miliony trzysta siedemdziesiąt trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt sześć złotych i trzydzieści cztery grosze, w tym dochody bieżące dziewięćdziesiąt osiem milionów pięćset dziesięć tysięcy pięćset trzydzieści jeden złotych i czterdzieści osiem groszy, a dochody majątkowe dwadzieścia trzy miliony osiemset sześćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt cztery złote i osiemdziesiąt sześć groszy. Przychody budżetu ogółem dwadzieścia siedem milionów trzysta dziewięćdziesiąt sześć tysięcy trzysta czterdzieści dziewięć złotych, w tym kredyt zaciągnięty na rynku krajowym to dwadzieścia pięć milionów czterysta dziewięćdziesiąt sześć tysięcy trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Wolne środki, o których mowa w artykule dwieście siedemnaście ustawy o finansach publicznych, to milion siedemset tysięcy i przychody ze spłaty pożyczek udzielonych dwieście tysięcy złotych. Wydatki budżetu ogółem to sto czterdzieści cztery miliony pięćset sześćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset czterdzieści pięć złotych i trzydzieści cztery grosze, w tym wydatki bieżące dziewięćdziesiąt trzy miliony pięćset szesnaście tysięcy dwieście cztery złote i siedemdziesiąt siedem groszy i wydatki majątkowe pięćdziesiąt jeden milionów pięćdziesiąt trzy tysiące sześćset czterdzieści złotych i pięćdziesiąt siedem groszy. Rozchody budżetu to kwota pięć milionów dwieście tysięcy, w tym wykup papierów wartościowych, czyli na, obligacji komunalnych pięć milionów i udzielone pożyczki dwieście tysięcy złotych. Paragraf trzy uchwały. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Liszki. Paragraf cztery. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego.
Dobrze, jakieś uwagi Państwo macie?
Tak, projekt uchwały Państwo mieliście, więc wiecie, jakie to zmiany dotyczą.
Jeśli nie ma, głosujemy.
Bastek Bogdan, Buczek Marek, Fryc Zbigniew, Janas Danuta, za, Kaczor Zbigniew, Kowalik Józef, Bastek Grzegorz,
Za. Za. Za.
Za.
Mazur Marcin, Pisz Tomasz, Trojan Janusz, Bryka Piotr.
Za. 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 Za.
Dobrze. Na tym byśmy uchwały zakończyli. Wolne wnioski, interpelacje do pana wójta, do pani skarbnik. Nie ma. Zamykam w takim razie pięćdziesiątą drugą sesję. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia za tydzień. Pół godziny wcześniej.
Mówię, że ten program miał być, czy nie?
Zrobimy.